Czerwone.
Cześć, jest Kapigaming w tym kanale.
Więc możecie jakoś pokazać,
Dzisiaj pokażę wam, jak przebudować mały domek villagera.
Nie wiedziałem, że to jest taka wielka
Dobra. Oczywiście on tak będzie wyglądał na początku, ale ja już usunąłem płotki.
Jest sporo pracy, bardzo dużo pracy i ta logistyka teraz, sprzedaż na ciągle zmieniających się jakoś dosyć trudna.
Czekajcie. Teraz jeszcze usuniemy to.
Róże rosną w lecie pod normalnie chmurką, a, a teraz przykryte, tak?
Dobra.
Szklanie.
Właściwie mamy szklanie, tak, i część uprawiamy także w gruntcie, w szkółkach.
Teraz weźmy wszystko, co nam będzie potrzebne.
To są jakieś szczepy, to są nasze róże.
Przynajmniej na początku.
Jakie można powiedzieć najlepsze są róże, które najlepiej rosną, najpiękniej
Dobra, jeszcze jakiś budulec.
To znaczy najlepsze,
wyglądają?
Nie, no tego nie będę miał.
najlepsze hodowle to raczej niemieckie, niemieckie róże. I te róże też dosyć drogie. Holenderskie jak najbardziej też.
Podaj przykład zwierzęcia, które mieszka w norze.
Szczur.
Dobra.
Szczur. To zwierzę, którego na tablicy nie ma.
Okej.
Piotr, który pracuje jako lekarz już, tak?
Teraz, moi drodzy widzowie, zbudujemy
Tak, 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 tak.
A jeszcze specjalizacja?
dach, a później się zajmiemy budową góry.
No jeszcze, jeszcze nie wybrana, jeszcze nie wybrana, bo jestem lekarzem stażystą na początku y, mojej drogi zawodowej, także na razie y, jestem na wszystkich oddziałach przez najbliższy rok.
Okej.
Czyli chodzisz, przyglądasz się.
E, już powoli robię pewne rzeczy, leczę już tak, tak, no to do takiego nie doszło.
Okej. Teraz tutaj tak zbudujemy.
Ale jak można leczyć, nie, nie wiedząc, jaka dziedzina odpowiada?
Oczywiście nie musicie takiego budować,
No przecież to można być i ortopedą, i okulistą, i dentystą, i Bóg wie jeszcze kim.
ale jak ktoś chce, to może sobie tak zbudować domek. Nie wiem jak wy, ale mi się nawet podoba, jakbym miał już mieszkać w takiej wiosce.
Ten, ten, ten tryb szkolenia właśnie jest tak skonstruowany, żebyśmy na każdym oddziale się czegoś nauczyli, tak? Żeby wiedzieć potem, jak, w którą działkę
To sobie może taki zbudował. Ogólnie będę jeszcze myślał nad innymi domkami.
Podaj przykład zwierzęcia, które mieszka w norze, to Lis.
Lis.
Prosimy o lisa.
Czy wiecie, do przebudowy.
Jest lis na pozycji numer jeden. I Jakub, który też studiował, właśnie uczył się biologii, ale zajmuje się czym innym, a to inne to...
Tak, z wykształcenia jestem biologiem, ale nie pracuję w swoim zawodzie.
Dobra, to się zajmijmy tym.
Obecnie e, pracuję w Gminnym Zarządzie Dróg w Wieliczce.
Aha.
E, no ogólnie zajmujemy się koordynowaniem budowy, tak, budowy, remontów dróg, również e, czasami zieleni, żeby przyjemnie nam się jeździło po naszych, po naszych drogach i bezpiecznie.
Dobra, tutaj tak samo. I jeszcze raz tak o. I zaraz będziemy mogli takie jakby lampy budować, wiecie o co chodzi. Ktoś wie, jak wyglądają te takie domy w tych takich portach starych, takich poniszczonych.
Zwierzę. To odpowiedź niedobra, narada.
Z takich różnych filmów.
Michał, jeszcze jedna szansa dla was.
I tam właśnie są takie domy różne.
W dużej norze niedźwiedź. Sprawdzamy niedźwiedzia. Też go nie ma, siedemdziesiąt cztery do sąsiadów.
Dobra.
Przypomnę zwierzę, które sobie mm, mieszka w norze.
Dobra.
Lis, zając, zając.
Norka. Norka. Też o dziku myśleliście? Nie, dzik chyba nie. Nie, tak, ale dzik, no to ja wiem. Ale norka może będzie, zobaczmy.
Dobra.
Nie ma norki.
Teraz, yy, co nam będzie potrzebne?
Państwo biolodzy mają siedemdziesiąt cztery punkty.
Szybko musimy to znaleźć.
Sprawdzamy dla was.
Pod chusteczką, przyjemną ceną, kolorem szaty, po prostu królik.
O, tu jest. Jeszcze glowstone, oczywiście jakbyście musieli glowstone'a, możecie użyć yy, świecącej dyni.
Mamy komplet, zapraszam do pytania numer dwa.
Dobra, jeszcze to nam będzie potrzebne i chwila.
Miano, temat kulinarny, czy bez problemu dacie radę.
Nie, tutaj jeszcze jedną rzecz potrzebujemy z tym. Chwila, i to, to.
Mamy odpowiedzi sześć. Brzmi ono tak.
I jeszcze to.
Co dobrego można zrobić z ziemniaków? Iza. Frytki. To odpowiedź dobra na pozycji pierwszej, najbardziej popularnej. Mawia się, że niezdrowe, ale lubimy te rzeczy, które są niezdrowe.
Dobra. No w ogóle mój tata kaszle w tle.
Paweł, co jeszcze?
Pire.
Pire możemy zrobić z ziemniaków na pozycji ostatniej.
Coś tam robi, a ja sobie tutaj nagrywam. Więc... Ale dobra.
Piotr dalej.
Yy,
Teraz
Szukamy.
tutaj tak.
Knedle są nieobecne.
I teraz robimy tak samo jak tam.
Kuba dorzuca
Dodaje się do pierogów również ziemniaków.
pierogi z ziemniaków.
Takie ruskie.
Myślę, że nie. Narada. I Michał mówi, że to
Dobra.
placki ziemniaczane.
placki ziemniaczane, dobre, smaczne, specjalność polska. Są placki, dobrze.
Dobra.
Zapiekanka ziemniaczana.
Yy, teraz tutaj.
Sprawdzamy zapiekankę. Mamy jeszcze dwie odpowiedzi, Paweł.
Tutaj później będzie enchanting, więc mam fajny sposób teraz na to.
I sześćdziesiąt dziewięć do sąsiadów.
To niby będą zwykłe deski, a tak naprawdę to będą książki i tak też można zrobić.
Co można zrobić smacznego z ziemniaków? Dobrego.
Kopytka.
Kopytka.
Oj, właściwie widać, że to jest takie jaśniejsze.
Zobaczymy. Dobre są, ale czy będą jeszcze
A nie. Jak jesteście w jakichś gildiach, to żeby myśleli, że to są zwykłe deski, to możecie takie coś zrobić i wtedy nie myślą, żeby wam od razu zabrać to.
czterdzieści trzy. No troszkę nie, ale popatrzmy pod numerem czwartym. Mamy odpowiedź, że czyty i chipsy. A więc mamy ziemniaki za sobą.
Jak jesteście na jakichś, wiecie, serwerach.
Rozpoczynamy kolejną turę. Pytanie numer trzy. Zapraszam do pytania numer trzy Pawła i Dorotę.
Dobra. Pyk.
Pytanie numer trzy e, zostało nadesłane, nadesłane przez kogoś z Facebooka.
Pyk. Okej. Teraz jeszcze się przyda nam to.
Odpowiedzi ma sześć, a brzmi fikcyjna postać, fikcyjna, która miała podwójną osobowość.
I
Doktor Jekyll, mister Hyde.
dobra.
Jest.
Tutaj teraz damy jakiś kolor łóżka.
Harry Potter?
Dajmy niebieskie. Oczywiście tylko na ten dwanaście są takie rzeczy.
Niekoniecznie. Państwo przy głosie. Myśli Piotr. Podwójna osobowość, postać fikcyjna.
To mi się jeszcze przyda. To obraz zobaczymy, czy się będzie dało gdzieś dać.
Jednego mamy.
To też się przyda od razu.
Drugiego na razie nie mamy.
I albo zrobimy taką
Może Kuba coś?
Myślę, że może chodzi o Batmana.
ciemną, taką może z innego koloru.
Być może tak.
Lepsze.
I o niego tu chodziło.
Ale dobra. Weźmy jeszcze to.
Szukamy dalej. Podwójna osobowość.
To może Superman?
Dobra.
Mm, powinien być.
Teraz to się przyda. I dobra.
Jest.
Skoro tak, to może Spider-Man.
Skoro tak, to może Spider.
To damy tu.
Man, pierwsza pozycja.
Wilkołak.
Yy.
Wilkołak to odpowiedź niewłaściwa narada i Piotr.
Tutaj co możemy jeszcze dać? To jeszcze się przyda i to.
Mm, Joker.
To. Jeszcze przydałoby się gdzieś dać kowadło.
No więc znowu szansa dla sąsiadów, siedemdziesiąt pięć do przejęcia.
Tutaj to będzie brzydko.
Przypomnę pytanie, fikcyjna postać, która miała podwójną osobowość.
Ale sprawdzę, czy się da gdzieś jeszcze jednak. Nie, nie da się. Choć przydałoby się dać, ale dobra.
Mamy pomysły?
Już nie będziemy tak kombinować.
Daredevil. Sprawdzamy. Niewłaściwa odpowiedź to yy, dwieście osiemnaście jeden.
Damy... Nie, chwila, damy te drzwi. Będą ładniejsze.
Ciągle zero, czyli brak szczęścia. Chodziło o dwie postaci, popatrzmy pod numerem szóstym.
Tylko jeszcze bym tutaj dał.
Zorro i Maska.
Dobra.
Ta zielona. dwieście osiemnaście i zero.
Tutaj jeszcze zrobimy jakąś farmę może.
Gramy dalej, rozpoczynamy mnożenie.
Co wy na to?
Może tym razem wam się uda. Arek już jest, Piotr jest. Mnożymy liczbę punktów przez dwa. No, trzeba troszkę przyfiniszować, ale teraz jak to zrobić?
Tutaj, żeby nam żaden villager nie wlazł. Tak zrobimy.
Pięć odpowiedzi. Pytanie jest takie. Czego życzymy komuś, kto idzie spać?
Dobrej nocy.
Dobra.
Półtora półka, a więc przy głosie Jakub. Czego jeszcze?
Kolorowych snów.
Badam sobie z zachodem słońca.
Kolorowych snów.
Tutaj z creeperem.
Pod numerem piątym Michał dorzuca.
Karaluchy pod poduchę.
<laughs> Czyżby?
Tutaj na przykład możemy dać dom
Jednak nie. Co na to Iza?
Ale słodkich snów.
gracza
Są.
Kapi Gaming.
I okolica.
Dobra. Na przykład. Wyciągać na serwerach.
Utrata druga, narada u przeciwników sąsiadów.
Można tak zrobić sobie.
Piotr.
Miłych snów.
Próbujemy tak. Też nie, sto dziesięć. A była szansa na finał.
Dobra.
No warto przyjąć, bo jak nie przejmiecie państwo sąsiedzi, to mają finał przeciwnicy.
Teraz przyda nam się motyka. I... Gdzie to weźmy byle jaką, ale żeby było.
Odpowiedź wasza to?
Weźmy tą.
Śpij dobrze.
Śpij dobrze. Jeżeli ta odpowiedź jest właściwa, gramy dalej. Jeżeli nie, to biolodzy mają finał. Jednak nie, gramy dalej. sto sześćdziesiąt cztery. sto sześćdziesiąt cztery na waszym koncie, dwieście osiemnaście i jedna odpowiedź pod numerem czwartym.
Okej.
To spokojnej nocy.
Tutaj zrobimy farmę na przykład marchewek.
I zapraszam do być może już ostatniego pytania. Mieliście troszkę szczęścia, udało się. Jedna spokojna noc i przez trzy mnożąc mamy ponad czterysta złotych już na waszym koncie. A odpowiedzi mamy w tej chwili trzy, mnożymy liczbę punktów też przez trzy. I pytanie takie, uwaga, uwaga, wymień jedną z historycznych władczyń.
Proszę bardzo, Kuba.
Królowa Jadwiga.
Czy trafił? Jednak nie. Szansa.
Caryca Katarzyna?
Być może. Jest pierwsza pozycja. A więc dla Was szansa.
Dobra, to już jest skończony domek.
Dwa słowa, bo nie miałem w ogóle okazji z wami porozmawiać.
Byłem Kapigaming, to był kolejny odcinek na kanale. Pa!